Sobota z hitami w europejskich ligach. Gramy trebla o 436 zł na ciekawie zapowiadające się mecze w Premier League, Serie A i Bundeslidze.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
A typujemy dziś w PZBuk, czyli u bukmachera, który w ramach oferty powitalnej ma dla Was zakład bez ryzyka do okrągłego 1000 zł, a także freebet na start za 5 dyszek. Dodatkowo przy kuponach wielokrotnych, rozpoczynając od trzech typów, można otrzymać bonus do wygranej, tak samo tak jak dzisiaj właśnie nasz kupon dostanie 2% ekstra. Im większa ilość zdarzeń, tym większa ta dodatkowa wygrana może być. Bonus aktywuje się automatycznie, nie trzeba niczego dodawać do kuponu już od trzech selekcji na kuponie. Jak to działa? Zupełnie automatycznie. Ten bonus dodaje się automatycznie do Waszego kuponu. Jak kształtują się te progi procentowe, bonusowe, przeczytacie na zagranie.com, gdzie już teraz Was odsyłam. Tam także wiele więcej informacji na temat tego i także oczywiście innych operatorów, wiele także typów, propozycji i ciekawostek ze świata bukmacherki. A typowanie rozpoczynamy od hitu Premier League, choć więcej entuzjazmu wzbudzał na pewno parę lat temu jeszcze, kiedy to były wielkie marki. Dziś to walka właśnie chyba lekko dwóch zakurzonych marek, ale wciąż paradoksalnie bijących się o Ligę Mistrzów, czyli oczywiście Arsenal i Manchester United. Morale w obu ekipach zgoła odmienne, bo Arsenal świeżo po wygranych derbach z Chelsea ma ochotę na więcej i na to top 4 w tabeli. A z kolei kryzys w Manchesterze chyba się zaczyna pogłębiać. W dodatku prawdopodobnie znów nie zobaczymy Ronaldo, to oczywiście z wiadomych względów. To on przecież uratował Czerwone Diabły w meczu z Norwich. No właśnie, Norwich to nie jest żadna potęga w Anglii. Wcześniej także porażka z broniącym się przed spadkiem Evertonem. Później z kolei kompromitacja z Liverpoolem. No nie jest to najlepszy okres podopiecznych Ralfa Rangnicka, którego zastąpi już wiadomo oficjalnie Erik ten Hag od nowego sezonu. Jak spojrzymy na trzy ostatnie mecze bezpośrednio na Emirates, to mamy tutaj dwie wygrane gospodarzy, no i kusi gra na czystą wygraną kanonierów, bo przecież też Manchester United w tych trzech meczach nie strzelił nawet jednej bramki. Postanowiłem jednak, że na ten kupon wrzucę coś bezpieczniejszego i będzie to wygrana jednej z połów przez Arsenal po kursie 1,54. A mecz numer 2 to Włochy i Inter kontra Roma. Gospodarze są w gazie po wygranej nad Milanem w Pucharze Włoch i to 3-0. Taka wygrana z lokalnym przeciwnikiem na pewno buduje. Dodatkowo od 10 meczów we wszystkich rozgrywkach są bez porażki. Roma z kolei niedawno zaliczyła wpadkę w Lidze Konferencji, ale udało się w meczu rewanżowym z Bodo Glimt odrobić straty nawet z nawiązką. Jedni i drudzy mają formę, to widać, ale to chyba jednak Inter jest tę półkę wyżej, bo wygrywał z Milanem, Juventusem i nawet przecież też z Liverpoolem w Lidze Mistrzów, więc na te punkty bił sobie na lepszych rywalach właśnie Roma. Wydaje się, że zbierała te punkty na ciut słabszych ekipach, no i Napoli, które chyba zaczyna łapać powoli dołek. Cztery ostatnie mecze u siebie to Inter w tych właśnie spotkaniach stracił tylko jedną bramkę w zremisowanym starciu z Fiorentiną. Wydaje mi się, że niespodzianką będzie, jeżeli będzie to coś innego niż wygrana gospodarzy w tym meczu. No i właśnie taki jest mój typ na tę potyczkę. Kurs 1,62 ląduje na naszym kuponie. A ten kupon zamkniemy meczem w Bundeslidze. Der Klassiker, czyli Bayern kontra Borussia Dortmund. Jeśli goście wygrają, to mogą zacząć dopiero marzyć o mistrzostwie, ale jest już chyba zdecydowanie za późno i tylko mogą zacząć marzyć, bo to będzie nadal aż 6 punktów przy trzech meczach do końca sezonu. Matematyka jest nieubłagana, no i puchnący nawet w ostatnich tygodniach Bayern, nawet w formie zmierzającej chyba lekko ku dołowi po tej porażce w Lidze Mistrzów, no to musi wręcz dowieść to prowadzenie w Bundeslidze do samego końca i zdobyć kolejny mistrzowski tytuł. O Borussii też chyba ostatnio częściej się mówi bardziej w kontekście przyszłości Haalanda niż choćby o wygranej 6-1 nad Wolfsburgiem, która jest przecież imponująca. Myślę, że obie strony są już też świadome, jak ten sezon nam się zakończy. No i znów tradycyjnie klasiker powinien paść łupem Bayernu. Taka jest moja przynajmniej opinia. Borussia na Allianz Arena nie wygrała, no i tutaj znów 2017 rok nam się kłania. Od tamtej pory Bayern wygrywa u siebie każdy mecz z Borussią Dortmund. No i też, co istotne, podopieczni Marco Rosego strzelają gola w każdym meczu od października zeszłego roku, od porażki 0-4 z Ajaxem w Lidze Mistrzów. Nie było jeszcze potyczki, w której BVB zagrałaby na 0 z przodu. To jest bardzo cenna informacja, no i do tego zwycięstwa Bayernu dokładam jeszcze BTTS, no i wychodzi nam bardzo fajny kurs 1,95. Dlaczego też to gram? Ano dlatego, że dokładnie taki scenariusz miało 5 ostatnich niemieckich klasyków, no i sądzę, że będzie podobnie i tym razem. Łącznie AKO naszego kuponu to 4,86, to z kolei oznacza, że przy stówce wkładu i tym 2% bonusu za trebla w PZBuk w razie powodzenia wszystkich trzech typów możemy zyskać 436 zł. Zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, zostawcie także sub na naszym kanale, to na pewno pomoże nam się rozwijać, a z kolejnymi typami na Zagranie TV wrócimy niebawem.